Karol Strasburger, ceniona postać polskiego show biznesu i wieloletni gospodarz programu Familiada, mimo swojej imponującej kariery w telewizji polskiej, po przejściu na emeryturę spotkał się z realiami systemu emerytalnego w Polsce. W rozmowie z Plotkiem wyraził zaskoczenie niską kwotą emerytury, która, jego zdaniem, nie odzwierciedla całego wkładu składkowego złożonego przez lata pracy. Jest bardzo niska, tak jakby jej nie było, mimo wszystkich składek, które odprowadzałem, przyznał Strasburger, wskazując, że emerytura, którą otrzymuje, oscyluje w granicach jeden przecinek dwa tysiąca złotych. Mimo skromnej wysokości świadczenia emerytalnego, Strasburger nie rezygnuje z aktywnego życia i pracy, która, jak sam przyznaje, dodaje mu energii i poczucia młodości. Jego postawa jest inspirującym przykładem na to, jak ważne jest zachowanie aktywności zawodowej i społecznej niezależnie od wieku. W wywiadzie dla Faktu, Strasburger podkreślił, że emerytura w jego przypadku nie jest w stanie zapewnić utrzymania dotychczasowego standardu życia, co jest wyzwaniem dla wielu emerytów w Polsce. Jednak jego entuzjazm do pracy i pozytywne nastawienie do życia, pomimo przeszkód, pokazują, że emerytura jest często w głowie i nie musi oznaczać końca aktywnego uczestnictwa w życiu zawodowym czy społecznym. Karol Strasburger, mimo wyzwań finansowych związanych z emeryturą, pozostaje aktywny zawodowo, co może służyć za motywację dla innych, by nie poddawać się stereotypom związanym z wiekiem i emeryturą. Jego podejście do życia i pracy podkreśla, jak ważne jest zachowanie pasji i zaangażowania, niezależnie od wieku czy statusu emerytalnego.